Siema, ja właśnie kurna po treningu. Trening boksu zrobiony z krzyżem. Właściwie to wpadajcie do niego, zajebiste treningi z nim się robi, więc jest, jest moc. Oczywiście zapomniałem wam czegokolwiek nagrać z treningu, żebyście sobie zobaczyli, ale plan jest taki, żeby wam ponagrywać kilka jakichś akcji, które robimy, czy może jakiś sparring, jak dostaję w mordę.
Nie udało się.
<laughs> Bez ciekawie. Tak patrzę, to wyglądam jak taka małpa. Chyba czas do barbera, co? Dobra, dobra, ale mniejsza tam z treningiem. Co wczoraj robiłem? Robiłem tygrysa na klacie i powiem wam, że to będzie jeden z trudniejszych coverów. Dlaczego? Ponieważ tatuaż do skowerowania jest dobrze wykonany. I tu jest największy problem, bo zwykle ludzie chcą zakryć coś, co jest brzydkie, nieładne. No a kolega chce zakryć coś, co mu się znudziło. Tak bym to ujął. I po prostu chcę wielki tatuaż na klacie, całą klatę mieć. No, to jest właśnie to, jak nieraz robicie sobie na, na cycku coś i później wpada pomysł. Aj, chciałbym coś dużego na tej klacie. Fajnie by to wyglądało. No i wtedy się zaczynają schody właśnie. Dlatego ja zawsze polecam zrobić cały rękaw, zaplanować cały rękaw, co mniej więcej będziemy robić. Zaplanować całą klatę, co będziemy robić. Na tej zasadzie tak najlepiej moim zdaniem się dziara i co by nie powiedzieć, duże jest lepsze! <laughs> Dobra, miłego wam życzę. Tak jak widzieliście, tu kilka przebitek. Ja jadę po panini i kole zero, bo takie życzenie padło od mojej Lidzi i od moich dzieci. Panini i kola zero. Miłego, na razie, cześć!